Poniedziałek, czternastego grudnia, witam serdecznie, Piotr Chudziński, Panorama Wielkopolska. Poznań po raz kolejny stał się stolicą światowej rzeźby lodowej. Na Stary Rynek zjechali najlepsi rzeźbiarze, aby rywalizować w konkursie, który odbywał się w kilku kategoriach.
Nasi uczestnicy, nasi zawodnicy to są rzeźbiarze z całego świata, są przedstawiciele Kanady, Stanów Zjednoczonych, Filipin, Niemiec, Francji, Hiszpanii, Polski, ale również nasi odwiedzający są z różnych stron świata. Mamy dwudziestu czterech zawodników. Wczoraj konkurs indywidualny, dwudziestu trzech rzeźbiarzy rzeźbiło na zadany temat. Dzisiaj speed ice carving, odtwarzanie zadanego wzoru. Te rzeźby postoją z nami tak, jak nam pogoda pozwoli, tak? One też mają swój urok, ponieważ one po wykonaniu zmieniają się, więc to obserwowanie tego procesu tworzenia jest bardzo interesujące, a potem to, jak ona się zmienia, bo ona zaraz po wykonaniu będzie wyglądała inaczej, jak na następny dzień, równie uroczo.
Już po raz piąty zorganizowano Wigilię ze Smoleniem. To integracyjne spotkanie przy dobrym jedzeniu i kolędzie z roku na rok przyciąga swoją magią i wyjątkową atmosferą. A zadbali o nią zarówno artyści, jak i kucharze. Wystąpiła rokietnicka orkiestra Dęta, która nadała wydarzeniu wyjątkowo uroczysty charakter. Na scenie pojawili się również uczniowie Policealnego Studium Piosenkarskiego imienia Czesława Niemena, muzycy z Szkoły Muzycznej drugiego stopnia imienia Mieczysława Karłowicza, policyjny chór Blue Sonic, zespół Heniolki oraz Aniołki Świętej Elżbiety. O to, aby było smacznie, zadbali zaprzyjaźnieni restauratorzy z Dworu Skrzynki, a także kucharze z jadłodajni Świętej Elżbiety, Zespołu Szkół Przemysłu Spożywczego. Po raz kolejny okazało się, że Bogdan Smoleń łączy ludzi na skwerze swojego imienia. Miłośnicy herbaty spotkali się w niedzielę w poznańskiej Palmiarni. Była okazja nie tylko do skosztowania herbat z całego świata, ale również do zdobycia porządnej porcji wiedzy o napoju, który większość z nas pije codziennie. A naszymi gośćmi jest pani Anna Brożyna, prezeska Stowarzyszenia Zaparzaj, i pani Ewa Komorowska, organizatorka wspólnego picia herbaty w poznańskiej Palmiarni. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Jeżeli herbata, to oczywiście porozmawiamy trochę o herbacie, bo to przecież swoisty rytuał. Czasy, kiedy parzyliśmy herbatę na szybko z jakiegoś woreczka papierowego, powoli chyba odchodzą w niepamięć, a Zaczynamy się mocno chyba na tej herbacie skupiać.
Dokładnie. Zaczynamy spędzać z nią czas, zaczynamy korzystać z tego, że herbata nas troszeczkę uziemia, pozwala nam spędzić chwilę ze sobą i, i z tą czarką, także wiele osób tak było wcześniej zapatrzone w kawę, w biegu, a teraz zaczyna wracać właśnie do spokoju, jaki daje herbata.
Zatem jaka herbata? Bo tych herbat jest mnóstwo. Ja sam jak idąc do sklepu z herbatami, nawet mi trudno wybrać, bo jest ich tak dużo.
Zależnie od pory roku polecam e, spoglądać na herbaty, które rozgrzewają właśnie jesienią, zimą, tak jak jesteśmy teraz, czyli herbaty czarne, ulungi prażone, e, czy też herbaty ciemne zwane e, u nas właśnie obecne jako puery najczęściej, a latem, wiosną zaglądamy wtedy do herbat zielonych, białych czy żółtych. I wtedy mogą to być dowolne mieszanki z dodatkami, tudzież klasyczne, bo właśnie takie klasyczne herbaty najczęściej będą jednak troszkę lepszej jakości.
Herbata to nie tylko smaki różne przecież, ale również okazja do spotkania i to jest chyba clue, że przy tej herbacie wreszcie się siedzi, nie pije się jej w biegu.
Trafił pan precyzyjnie. My staramy się tutaj jak najbardziej właśnie na tym skupiać, że herbata to są głównie ludzie, nie tylko ludzie, którzy nam tutaj serwują herbatę, które, którzy są z nami blisko, spotykają się przy herbacie, ale też w kontekście Dnia Herbaty właśnie staramy się pokazywać to, co jest trochę dalej od nas. Te pierwsze dni herbaty, osoby, które zbierają te liście na plantacji, które wkładają całe serce w produkcję tej herbaty, żebyśmy mogli właśnie tak pyszną herbatę, jak dzisiaj tutaj prezentujemy, spróbować.
A skoro spotkania przy herbacie, to dzisiaj spotkania przy herbacie i to w wyśmienitej scenerii, bo w poznańskiej palmiarni. Inaczej smakuje?
Na pewno inaczej smakuje. Tutaj Palmiarnia Poznańska po raz kolejny nas zaprosiła do organizacji Dnia, Międzynarodowego Dnia Herbaty właśnie w ich tutaj pięknych sceneriach, z czego z radością
No to na co mogli dzisiaj liczyć ci, którzy wybrali się do poznańskiej palmiarni?
przede wszystkim mogą liczyć na hektolitry dobrej herbaty, która jest tutaj serwowana przy tak zwanym brubarze, czyli osoby ze Stowarzyszenia Klub Herbaty Zaparzaj zaparzają herbaty naszych patronów, którzy wsparli nas przy organizacji, ale również można, jest program wydarzenia, są trzy prelekcje.
Jedna już się zaczęła, jest to matcha samurajów. Następnie będą to właściwo- zdrowotne właściwości herbaty. A na koniec wybierzemy się do Gruzji, gdzie kilku członków naszego stowarzyszenia miało okazję w tym roku być i podzielą się swoimi doświadczeniami, swoimi zdjęciami z tej właśnie wyprawy. Na koniec będzie taki jeszcze krótki podsumowanie. Będzie można spotkać się z nami jako członkami stowarzyszenia, zapytać o, o coś, co Was po prostu nurtuje. Ale można jeszcze, jest jeden punkt programu, jest to wystawa jednej z naszych członkiń, Wiktorii. Są to rysunki malowane herbatą.
To też rzeczywiście ciekawy materiał, nie farba, tylko właśnie herbata, która ma przecież bogactwo kolorów, ale ta herbata nie tylko jaka jest, wielu widzi, ale również ważne jest to, z czego pije się herbatę, no to czarka czy filiżanka.
W naszym przypadku jest to zawsze niemalże czarka herbaty i każdy tutaj na wydarzenie przychodzi ze swoją właśnie czarką herbaty, jeżeli jest taka możliwość, jeżeli ma swoją w domu, zachęcamy zawsze do tego, ponieważ no, no na pewno inaczej niż w papierowym kubku, <laughs> ale staramy się po prostu, bo dzięki temu, że trzyma się czarkę, to też czuje się ciepło tej herbaty w dłoni, także ma się multisensoryczne wrażenia, nie tylko smaku, zapachu, ale też ciepła takiego.
A to naprawdę inaczej smakuje? To oczywiste.
W przypadku tego, jak my parzymy herbatę, najczęściej już w takich utensyliach trochę bardziej wschodnich, ta herbata, kiedy trafia do czarki, jest dosyć chłodna, więc nie poparzymy się.
Zatem pozostaje nam nic innego, jak tylko zachęcić widzów do tego, żeby z picia herbaty zrobili prawdziwy rytuał, znaleźli chwilę czasu w ciągu dnia, niekoniecznie o siedemnastej, żeby tę herbatę zrobić, wypić, usiąść i oczywiście przeprowadzić ciekawe rozmowy, a ja serdecznie dziękuję za naszą rozmowę. Zarzuty stosowania przemocy i gróźb ze względu na przynależność narodową usłyszeli dwaj mężczyźni, którzy w tramwaju zaatakowali Ukraińców.
Policjanci z komisariatu Poznań Nowe Miasto zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy w czwartek wieczorem w tramwaju linii numer trzynaście zaatakowali Ukraińców. Do tej pory nie wpłynęło żadne zgłoszenie interwencyjne ani zawiadomienie o przestępstwie. Po analizie nagrania wykonanego przez radnego Andrzeja Prędkę i umieszczonego w internecie uznaliśmy, że ta sprawa ma charakter chuligański oraz jest ona motywowana niskimi pobudkami, dlatego należy wszcząć sprawę z urzędu.
Policjanci, bazując tym nagraniem oraz nagraniami z kamer z monitoringu tramwajowego, ustalili sprawców. Okazało się, że obaj mają po dwadzieścia siedem lat. Jeden mieszka pod Poznaniem, a drugi jest z Poznania. Aktualnie przebywają w policyjnym areszcie.
Dwaj mężczyźni, którzy zostali zatrzymani w związku z atakiem na tle narodowościowym w tramwaju jedenastego grudnia tego roku, zostali doprowadzeni do prokuratury i tam przed prokuratorem złożyli wyjaśnienia. Mężczyźni podejrzani są o napaść na tle ksenofobicznym oraz dyskryminację z powodu przynależności narodowej pokrzywdzonego mężczyzny. Obaj przyznali się do popełnienia zarzucanych im przestępstw, złożyli wyjaśnienia. Prokurator zastosował wobec nich dozór policji. Za to przestępstwo, o które są podejrzani, grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności.
Do tego zabójstwa w podpoznańskiej Mosinie doszło ponad dziesięć lat temu. Wówczas policjantom nie udało się znaleźć sprawcy. Do sprawy wrócili policjanci z poznańskiego Archiwum X. Jak się okazało, z sukcesem. W nocy z siedemnastego na osiemnastego lipca na chodniku przy ulicy Pożegowskiej w Mosinie ktoś zauważył leżące ciało. Okazało się, że były to zwłoki pięćdziesięciotrzyletniego mieszkańca tego miasta Zbigniewa A. Śledczy ustalili, że mężczyzna feralnego dnia pił alkohol z kilkoma osobami. Jedną z nich był Witalij B., obywatel Ukrainy. Podczas przesłuchania zaprzeczył, że miał jakikolwiek związek z zabójstwem. Materiały dowodowe, jakimi wówczas dysponowali śledczy, nie dały podstaw do postawienia Witalijowi B. zarzutów. To zmieniło się, gdy sprawą zajęli się niedawno policjanci z poznańskiego Archiwum X. Dzięki nowym metodom badawczym uzyskano nowe opinie biegłych z dziedziny medycyny sądowej i z laboratorium kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Analiza tych opinii wskazała, że Witalij B. jest sprawcą zabójstwa Zbigniewa A. Poszukiwany obywatel Ukrainy został namierzony na terenie Czech. Na podstawie europejskiego nakazu aresztowania policjanci doprowadzili do jego zatrzymania i przekazania Polsce. Poszukiwany obywatel Ukrainy został namierzony na terenie Czech. Na podstawie europejskiego nakazu aresztowania policjanci doprowadzili do jego zatrzymania i przekazania Polsce. Teraz grozi mu nawet dożywocie. I to wszystko, co na dziś przygotowaliśmy. Oczywiście, jak zawsze, zachęcamy do subskrybowania, komentowania i wszystkiego tego, co robi się z materiałami w internecie. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Do widzenia.